Cześć, ja jestem Tomes, a dzisiaj przedstawię wam, ile lat mają bohaterowie kreskówek. Jeśli ten film Ci się spodobał, to pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górze i subika tam na dole, jeśli jesteś osobą nową. A my już bez przedłużania zaczynajmy. A, i jeszcze dodam, że naprawdę możecie być zdziwieni wiekiem niektórych postaci. A teraz już możemy zaczynać. Wow. Zaczniemy od Gumballa, gdzie mama Gumballa ma 38 lat, sam Gumball ma 12 lat, Darwin ma 8 lat i wiek Darwina został potwierdzony w odcinku DVD. Richard, czyli ojciec Gumballa i Darwina, ma 47 lat, a Anais, czyli siostra i jakby córka rodziców Gumballa, ma 4 lata. Przejdźmy do kolejnego serialu, do kolejnej kreskówki, czyli SpongeBob Kanciastoporty. Sam SpongeBob ma 36 lat. Plankton, czyli największy wróg SpongeBoba i Pana Kraba, chociaż czy SpongeBob ma wrogów? No raczej nie. Raczej SpongeBob wszystkich lubi. Ale Plankton ma 80 lat. Wiedziałeś o tym? Moim zdaniem Plankton jest dużo młodszy. Sandy Pysia, czyli miłość SpongeBoba, ma 38 lat. Podchodzi pod 40.
Jeśli dotrwałeś do tego momentu, w komentarzu napisz Scooby-Doo.
Kolejną kreskówką będzie Scooby-Doo, gdzie Daphne ma 16 lat, Fred ma 16 lat, Velma, tu byłem zdziwiony, ale Velma ma tylko 15 lat i Kudłaty, tu akurat miałem tego świadomość, że jest starszy, Kudłaty ma 17 lat, a nasz ukochany Scooby-Doo w psich latach ma 7, a w ludzkich 51. Kolejna kreskówka jest bardziej dla dziewczyn, a jest to Klub Winx. Bloom ma 16 lat, Stella ma 17 lat, Flora ma 16, Musa ma 16, Tecna ma 16, Leila ma 17. I to jest wiek z ich pierwszego i drugiego sezonu.
Teraz na szybko bierzemy kolejną kreskówkę, czyli Phineas Ferb, gdzie Phineas jak i Ferb mają po 10 lat, a ich siostra Fredka ma 15.
Kolejną kreskówką będzie Chowder, gdzie sam Chowder ma 12 lat. Jego szef Mangdal ma 596 lat. To jest naprawdę wielki wiek i w sumie jestem zaskoczony, że on ma tyle lat. Paninka ma 11 lat. Trufla. Jej wiek jest nieokreślony, ale pewny jest, że ma mniej niż 100 lat. Sznycel, czyli giga fajny gość, ma 46 lat.
W tym odcinku to by było na tyle. W komentarzach możesz napisać, czy wiedziałeś, ile lat mają te postacie z kreskówek. A my widzimy się już w następnym filmie, więc wow! Boom, zjazd!